Hej dziewczyny, fajnie, że jesteście. Dzisiaj bardzo, bardzo gorąco Was witam i mam dla Was filmik z makijażami. Tym razem to będą trzy makijaże inspirowane Euro. Ja nie jestem jakąś dużą fanką piłki nożnej i szczerze mówiąc nie przepadam za oglądaniem meczy, ale pomyślałam sobie, że to może być fajna okazja do zaprezentowania czerwieni w makijażu oczu, ponieważ czerwień to jest taki kolor, który na oczach używamy raczej rzadko i raczej ostrożnie, a on potrafi dać naprawdę bardzo ładny efekt, jeśli odpowiednio dobierzemy kolor. Ja z mojej strony mogę polecić cień Inglota i to jest akurat mat numer trzysta sześćdziesiąt sześć, o ile się nie mylę, bo numerek się już całkowicie wytarł. I to jest taki bardzo ładny, e, intensywny czerwony kolor, który jest na tyle jasny, żeby, nie wiem, nie robić efektu jakichś zmęczonych oczu, no i na tyle intensywny, żeby w makijażu wyglądał naprawdę bardzo ładnie. Ja mam dla Was trzy makijaże. Pierwszy to jest taki bardzo prosty makijaż z kreską, gdzie y, używam tej czerwieni tylko i wyłącznie na dole, mieszając ją z odrobiną żółci i koloru białego. Drugi makijaż to jest taki makijaż, w którym używam tego koloru na górnej powiece. A trzeci makijaż to jest ten, który mam teraz na sobie i to jest taki bardziej mocny, wieczorowy makijaż, który powstaje na bazie tego drugiego makijażu i jest naprawdę bardzo szybki w wykonaniu i bardzo prosty. Myślę, że może być fajny na takie, nie wiem, jakieś wyjście po meczu. Ja oryginalnie chciałam zrobić coś zupełnie szalonego i takiego, nie wiem, angażującego um, wiele elementów twarzy, takiego, nie wiem, pokrywającego pół twarzy albo coś w tym stylu. Ale potem pomyślałam sobie, że wolę zrobić makijaż, który jak najwięcej z Was będzie mogło odtworzyć na sobie um, i nawet nosić go w takich zwyczajnych okolicznościach, jeśli Wam się spodoba. I pomyślałam sobie, że chyba wolę taki makijaż, w którym czujemy się bardziej sobą, nie wiem, czujemy się bardziej kobieco czy dziewczęco, od takiego super wymalowanego makijażu, chociaż one są naprawdę piękne i bardzo interesujące. Ale w sumie pomyślałam sobie, że pewnie taki makijaż odtworzy mniej osób i tak naprawdę on w mniejszym stopniu Wam się przyda niż taki do chodzenia na co dzień, czy w jakimś stopniu do wykorzystania na co dzień, nawet z taką, z taką intensywną czerwienią. Mam nadzieję, że makijaże Wam się spodobają. Mam nadzieję, że jeśli wybieracie się na któryś z meczy, to będzie dla Was naprawdę super przeżycie i trzymam kciuki za to, żeby wszystko Wam się podobało. Dajcie znać w ogóle, czy jesteście zainteresowane tym tematem, czy to jest coś, co, nie wiem, raczej ma na Was wpływ przez Waszych partnerów, którzy są zafascynowani piłką albo tego typu rzeczy. Jeśli kochacie piłkę nożną, też dajcie koniecznie znać. No i to wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do oglądania tutorialu dalej. Zaczynamy od naszego czerwonego cienia i to jest akurat inglot numer trzysta sześćdziesiąt sześć, to jest taki piękny czerwony odcień, który nakładamy pędzelkiem na dolną powiekę w jej zewnętrznym kąciku i przesuwamy delikatnie do środka. Potem sięgamy po jakikolwiek matowy pomarańczowy cień i nakładamy go w samym środku dolnej powieki, delikatnie mieszając z naszym poprzednim kolorem czerwonym, tak żeby utworzyć w miarę ładne przejście i wszystko rozmazujemy.
Teraz musimy znaleźć jakikolwiek matowy żółty kolor, który będziemy nakładać również na dolną powiekę, tuż przy wewnętrznym kąciku, tak żeby te kolory znowu utworzyły w miarę ładne przejście. Nakładamy go jak najbliżej kącika i mieszamy z poprzednim kolorem pomarańczowym. A później będziemy musiały znaleźć jakiś, jakikolwiek biały, matowy cień, który będziemy nakładać właśnie na ten żółty kolor, żeby trochę go delikatnie rozjaśnić i sprawić, że stanie się bardziej intensywny i taki jaskrawy. Mogłybyśmy teoretycznie użyć samej bieli, ale myślę, że sama biel w tym makijażu akurat byłaby nudna um, i mogłybyśmy uzyskać trochę efekt zmęczonych oczu, czy takich chorych oczu, a żółć tutaj bardzo ładnie wszystko rozjaśni i będzie pasowało też do zielonych oczu. Następnie sięgamy po jakiś zwykły beżowy mat, którym pokryjemy całą przestrzeń górnej powieki i to będzie nasza baza dla kreski. Ja akurat zrobiłam czarną kreskę, którą potem poprawię takim purpurowym cieniem, ale Wy możecie poszaleć z kolorami. To może być też czerwona kreska, jeśli lubicie eksperymenty. Ja moją kreskę rysuję eyelinerem z Eveline i wyciągam ją delikatnie w wewnętrznym kąciku. I żeby ta kreska nie była taka całkiem czarna, nanoszę na nią jeszcze odrobinę purpurowego cienia z paletki Coastal Scents Mirage. Tym cieniem jeszcze potem delikatnie poprawię kształt kreski. Teraz takim najjaśniejszym korektorem z Kryolanu zaznaczam linię wodną na biało. I wracam do mojego purpurowego cienia, którym delikatnie jeszcze modeluję grubość kreski przy samym końcu, tak żeby była troszeczkę bardziej uniesiona do góry i pogrubiona przy zewnętrznym kąciku. Teraz tym samym białym korektorem nad zewnętrznym kącikiem i nad naszą czarną kreską narysuję jeszcze taką jedną białą kreskę, która ładnie nam to spojrzenie otworzy. No i zostały nam chyba tylko jeszcze rzęsy. Ja użyję dwóch tuszy. Pierwszym tuszem będzie tusz Mio, którym pomaluję moje dolne rzęsy, bo on akurat do tego celu sprawdza się najlepiej. I podkręcę górne rzęsy zalotką w czasie, kiedy dolne rzęsy będą wysychały. Po czym właśnie górne podkręcone rzęsy pokryję tym tuszem z Essence I Love Extreme, który sobie kupiłam dzięki Waszym rekomendacjom i całkiem fajnie się sprawdza. Po czym przejdziemy do różu. Ja użyję różu z Lioele. To jest Carry Me Blusher w tej takiej różowej, klasycznej wersji. Myślę, że taki chłodny odcień bardzo ładnie pasuje do takich ciepłych odcieni na oczach. Aczkolwiek pewnie każda z Was będzie chciała użyć swojego ulubionego koloru różu, w którym czuje się najlepiej. Zanim pokryję usta szminką, sięgnę jeszcze po balsam nawilżający i to jest akurat Blistex, który jest moim ulubionym balsamem teraz. Macie jego recenzję jeszcze na blogu. Następnie użyję szminki i to jest ta szminka z firmy Molon, to jest numer dwadzieścia jeden, taki piękny kolor mm, ciepłego różu. Nałożę go na usta, a później sięgnę po błyszczyk i to jest akurat błyszczyk Yves Rocher w kolorze truskawkowym.
W kolorze numer sześć to jest też jeden z moich ulubionych błyszczyków, naprawdę bardzo Wam polecam, ponieważ pasuje praktycznie do większości dziewczyn. No i to jest wszystko. Skończony makijaż w takiej pierwszej wersji wygląda właśnie w ten sposób. Zaraz pokażę Wam, jak wykonać następny makijaż, który z kolei również będziemy transformować w trochę bardziej wieczorową wersję. Mam nadzieję, że ten Wam się podoba i że będzie takim może łatwiejszym trochę rozwiązaniem. Myślę, że można go też jakoś fajnie zmodyfikować i poeksperymentować, także naprawdę zachęcam. Tym razem zaczynam od nałożenia takiego złotego cienia na całą przestrzeń górnej powieki. To jest L'Oreal Chrome Shine numer sto sześćdziesiąt trzy Golden Rose. Możecie użyć jakiegokolwiek takiego subtelnego, delikatnego złota. Następnie sięgam po jakiś rozświetlający cień i nakładam go pod łukiem brwiowym, delikatnie rozjaśniając to miejsce, a potem w wewnętrznym kąciku, który też akurat w tym wypadku wymaga takiego mocniejszego rozświetlenia. To jest akurat inglot, to jest spis tych wszystkich kosmetyków i cieni macie jeszcze na blogu. Następnie sięgam po cień z Bobbi Brown i to jest akurat Black Chocolate. Nakładam go w zewnętrznym kąciku górnej powieki, tuż przy linii rzęs, delikatnie tę linię podkreślając, i rozcieram trochę na zewnątrz i trochę do góry, trochę do środka, tak żeby ta linia rzęs wydała się bardziej rozmyta i żeby całość była taka super miękka. Możemy wyjść trochę do środka, ale skupiamy się głównie na zewnętrznym kąciku i sięgamy do naszego czerwonego koloru z Inglota, którym będziemy podkreślać również zewnętrzny kącik górnej powieki i rozcierać ten cień w górę. Nakładam go najpierw wklepując pędzelkiem w nasz poprzedni lekko złotawy kolor, tak żeby te cienie ładnie się zmieszały i żeby utworzyć takie w miarę płynne przejście. Następnie rozcieram go w górę już takim innym pędzelkiem do rozcierania, tak żeby przejście było dość delikatne, ale żeby cień nie stracił na intensywności. I w razie potrzeby jeszcze trochę go dokładam i znowu rozcieram. W tym wypadku linię wodną również podkreślę tym białym korektorem z Kryolanu. Ten korektor o dziwo trzyma się u mnie o wiele, wiele dłużej niż każda kredka i wygląda naprawdę o wiele lepiej. I nakładanie go też nie jest tak nieprzyjemne jak nakładanie kredki. Następnie sięgam po jakiś jasny, brązowy cień, to jest akurat cień z Inglota z drobinkami, i nakładam go na całą przestrzeń powieki dolnej, na całej długości, delikatnie mieszając z tym czerwonym na górze. Po czym naszym białym korektorem przedłużam tą kreskę z linii wodnej i tworzę taką białą kreskę. Następnie sięgam po taki ciemniejszy, może lekko fioletowawy brąz i podkreślam dolną linię rzęs i to miejsce pod naszą białą kreską. Wszystko rozmazuję, tak żeby całość była bardziej delikatna. Wracam do mojego ciemnego cienia z Bobbi Brown i wzdłuż górnej linii rzęs, tuż przy zewnętrznym kąciku, rysuję taką delikatną kreskę wzdłuż naszej białej kreski. Taką dość miękką, staram się, żeby ona nie była za ostra i staram się nie wychodzić za daleko do środka powieki. Głównie skupiam się na zewnętrznym kąciku i pracuję z tą białą kreską. Teraz zostały nam tylko rzęsy. Ja znowu maluję dolne rzęsy tuszem Mio, tym trzy w jednym, a górne rzęsy tym tuszem z Essence.
Teraz czas na róż. Ja akurat użyję różu Bell, to jest taki róż w musie, czy też w piance Airflow i to jest akurat ten różowy odcień. Nałożę go delikatnie na policzki opuszkami, a potem tak, żeby wszystko wyglądało naturalnie, rozetrę go jeszcze pędzelkiem. Usta pokryję takim zgaszonym różem i to jest akurat szminka Hean numer osiemdziesiąt dziewięć Berry Shake. To jest taki chłodny, jasny, zgaszony róż. A później na wierzch nałożę jeszcze mój ulubiony miętowy błyszczyk z Bourjois, tak żeby usta delikatnie bardziej się błyszczały i ten efekt był taki bardziej intensywny. Ten błyszczyk jest naprawdę bardzo fajny, jeśli lubicie miętowe błyszczyki, to zdecydowanie polecam. Można zawsze kupić na Allegro troszkę taniej. No i to jest wszystko. Skończony makijaż wygląda właśnie w ten sposób. Mam nadzieję, że taka wersja też Wam się podoba. Ale zaraz pokażę Wam jeszcze jedną rzecz, mianowicie jak przerobić ten makijaż na taki bardziej może elegancki albo wieczorowy makijaż, który widzicie teraz. I to jest naprawdę bardzo łatwe i bardzo szybkie, wymaga tylko paru minut, więc zapraszam do oglądania. Ok, jedno oko jest już gotowe, za drugie dopiero się zabieramy. Ja zaczynam od nakładania tego mojego cienia z Bobbi Brown, to jest ten ciemny cień. Możecie użyć jakiegokolwiek innego, bardzo ciemnego brązu, który jest raczej chłodny i wpada raczej w czerń, ponieważ właśnie taki kolor będzie najładniej komponował się z naszą czerwienią. Nakładamy go w zewnętrznym kąciku i nasza biała kreska całkowicie pod nim znika. Nakładamy go też na dolną powiekę na całej długości, tak żeby uzyskać może bardziej efekt takiego delikatnego smoky eyes. Pracujemy głównie w zewnętrznym kąciku, wyciągając ten cień również w załamanie i wszystko blendując. Tutaj jakby cała sztuka opiera się na cierpliwym blendowaniu. Jeśli będziemy rozcierać ten cień coraz bardziej, łącząc go z naszą bazą, w pewnym momencie on się bardzo ładnie stopi i ten efekt przejścia będzie taki no dość zauważalny. Później wracamy do naszego czerwonego koloru i ten cień nakładamy dokładnie po środku powieki ruchomej. Wychodzimy trochę do wewnątrz, delikatnie rozmazując go i mieszając z tym złotym kolorem, który kładłyśmy w poprzednim makijażu. I wychodzimy trochę na zewnątrz. Jeszcze nie mieszamy tego koloru z naszym poprzednim ciemnym brązem, ale zaraz będziemy to robić. Ja użyłam również trochę czerni, żeby podkreślić linię rzęs w zewnętrznym kąciku i delikatnie załamanie właśnie w zewnętrznym kąciku. Potem wszystko ładnie rozmazuję, staram się stopić mój czerwony kolor z tym brązem z Bobbi Brown. No i poprawki najprawdopodobniej będzie wymagał korektor i tusz, a potem tylko dokładamy jeszcze błyszczyk i to jest akurat Glamorous z Bath and Body, który jest takim po prostu transparentnym błyszczykiem z lekkimi, chłodnymi dźwiękami. No i to wszystko. Skończony makijaż wygląda w ten sposób i mam nadzieję, że ten też Wam się podoba. To jest e, chyba mój ulubieniec i myślę, że akurat w takim czułabym się najlepiej. Mam nadzieję, że filmik Wam się przydał. Dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie za uwagę. Dziękuję bardzo za wszystkie komentarze i do zobaczenia. Całuski, pa pa!